Cześć, dzisiaj dubeltówka w okrojonym nieco składzie, bo Ewelina musiała zostać w domu ze względu na sprawy rodzinne. Więc jestem tylko ja, Wacek. I dzisiaj dubeltówka nieco inna, bo z targów myśliwskich Target Euro Show w Poznaniu. Dzisiaj będziemy pytać, skąd zainteresowanie łowiectwem i kim myśliwi są na co dzień, czym się zajmują. Zapraszamy. Czym się na co dzień zajmują myśliwi?
Jestem zarządcą nieruchomości od trzynastu lat, więc totalnie nie jestem związana z łowiectwem i z myślistwem.
Ja pracuję w firmie farmaceutycznej, jestem przedstawicielem handlowym, czyli pracuję w korporacji. Na co dzień spotykam się z ludźmi, pracuję z ludźmi, więc nie jestem taka straszna, jakby się mogło wydawać.
Na co dzień zajmuję się pracą w lasach państwowych, jestem podleśniczym i prowadzę własną firmę o działalności łowieckiej.
Na co dzień jestem dyrektorem w korporacji, natomiast myśliwym jestem w sercu chyba od zawsze, poluję piętnaście lat.
Jestem studentem Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu i aktualnie jestem myśliwym, początkującym, ale no, mam uprawnienia już podstawowe. Przede mną czeka kurs na selekcjonera.
Więc kolega jest kim na co dzień?
No ja się zajmuję szeroko pojętą informatyką na co dzień.
Rozumiem, czyli branża I T.
Tak, branża I T.
Cześć Watuś, witam serdecznie. Ja pracuję w służbach mundurowych, jestem myśliwym dwadzieścia lat, zajmuję się też fotografią przyrodniczą.
No tak się składa, że moje codzienne życie też jest związane z łowiectwem, ponieważ prowadzę taki serwis internetowy, poradnik łowiecki i praktycznie no moje co, co, codzienne czynności właśnie związane są z łowiectwem.
Ja pracuję, jestem administratorem, czyli jak normalny człowiek pracuję w biurze, a moim takim odstresowaniem się właśnie jest wyjście w knieje, yy, chodzenie, szukanie zwierząt, zobaczenie, jak one prowadzą, jaki tryb życia, poznawania. Jest to dla mnie taki odpoczynek od codzienności.
Ja zajmuję się na co dzień strzelectwem sportowym. Pracuję w wojsku na etacie sportowym w C W Z S-ie.
Koleżanka się zajmuje czym na co dzień?
Ja pracuję w Państwowej Straży Łowieckiej.
Ja jestem kelnerem, więc pracuję w gastronomii na co dzień.
Jestem inżynierem projektu. Ja pracuję, jestem na projekcie w Radzikowicach, na Umikorze, a po godzinach poluję.
Kolega gdzie pracuje?
Jestem na emeryturze już.
A pracował?
W policji.
Ja pracuję jako projektant układów scalonych w amerykańskiej korporacji.
A powiedz mi, koleżanko, skąd u ciebie pasja łowiecka?
E, dzięki psu. I on tak naprawdę zaszczepił we mnie tą pasję i dzięki niemu jestem Dianą.
Nie wiem, zawsze była we mnie, aż w końcu wykiełkowało, zacząłem polować i sądzę, że to jest sposób bycia tak do końca życia. Mi się bardzo podoba.
A powiedz mi, kto u ciebie zaszczepił łowiectwo?
E, Mój ojciec, który jest, e, znaczy był leśnikiem, jest już na emeryturze i, i e, też bardzo długo e, poluje, jest myśliwym.
Ja obecnie jestem trzecim pokoleniem, które poluje w rodzinie, także to jest rodzinna e, też tradycja, można powiedzieć, ale e, to nie jest tak, że na przykład ktoś mnie zmuszał do tego, tak? Jeśli chciałem, mogłem jeździć e, na polowania, czy to z moim tatą, czy to z, mojej, z moim dziadkiem, czy z wujkami. E, No i też e, byłem w technikum leśnym, także tam też się trochę tematyki przewijało. Teraz na studiach też się trochę przewija. I że tak powiem, to po prostu czysty mój wybór.
To wyszło gdzieś tak od dziecka. Ja nie miałem nigdy w życiu nikogo w rodzinie, kto by polował. Poszedłem na polowanie raz w życiu z moim tam takim dalekim wujkiem i tak mnie tym zaszczepił, że nie wyobrażam sobie dzisiaj życia bez lasu, bez łowiectwa, bez tego wszystkiego, co otacza całe łowiectwo.
To ogólnie od dziecka lubiłam chodzić po lesie. Gdzieś tam zaczęło się od znalezienia zrzuta na spacerze. Zaczęłam szukać informacji, no i potem pojawiły się osoby właśnie, które polują i, że tak powiem, bardzo dobrze tą wiedzę mi przekazały, zainteresowały mnie tym. Zaczęłam chodzić, dowiadywać się więcej, szukanie informacji, tropów. Taka typowa zabawa w lesie, jednak była to fajna rozrywka. No i jak to poszło dalej, no. <laughs>
Skąd u ciebie pasja łowiecka?
No zaczęło się od tego, że tato polował w kole, gdzie polował też szef strzelnicy W K S-u z Wrocławia. No i on mnie namówił na, na polowania, bo jeszcze wtedy dzieci mogły polować, ja byłem małym, ja miałem dziesięć lat, jedenaście, jak jeździłem na pierwsze zbiorówki. No i on mnie namówił, żebym przyszedł na strzelnicę razem z, z tatą. No i tak się zaczęło i tak trwa już ponad szesnaście siedemnaście lat to, nie?
Ja towarzyszę dzielnie, nie poluję, ale poznaję ten świat i zaczyna mi się podobać. Może kiedyś, ale na razie jako towarzystwo i chyba taka asysta, yy, myślę.
Dzięki wielkie.
Aparatem.
Tak, i zdjęcia.
Moja pasja łowiecka wywiązała się z bycia członkiem polowania, tak? Bycia towarzyszem polowań. Przez pewien czas chodziłam polo- na polowania jako towarzysz. Ja wiem, trwało to gdzieś około dwunastu lat. I po dwunastu latach dopiero zdecydowałam się, że zostanę Dianą.
Warto było?
Warto. Bardzo warto.
A skąd u ciebie pasja łowiecka?
Yy, po tacie. Wszystko się od taty jakby się zaczęło.
Czyli koneksje rodzinne.
Dokładnie, dokładnie. Proszę bardzo.
Można powiedzieć z dziada pradziada. U mnie y, trzy pokolenia wstecz nawet już polowały i tak po prostu zostało.
To od dzieciństwa mam wykształcenie leśne po technikum leśnym, no i tam po prostu to już siłą rzeczy zostało łowiectwo.
Jakby...
Zacząłeś na, no, podczas nauki, nie miałeś wcześniej w rodzinie nikogo y, polującego.
Nie, nie miałem wcześniej, dopiero w technikum leśnym miałem przedmiot łowiectwo i tam po prostu tak to już dalej poszło. Pierwsza praca w lasach i zostałem właśnie wtedy myśliwym.